Witam Państwa dzisiaj z trochę innego miejsca, w naturze. Tutaj wszystko sprzyja i rozmowom, i kontaktom. Dzisiaj jestem na badaniu aury u pana Mirosława, który zajmuje się tym od wielu lat, jest specjalistą.
Tak.
Ja ostatnie badanie miałem chyba 10 lat temu, w związku z tym z przyjemnością się tutaj poddam, bo człowiek podobno się rozwija. Natomiast mam pytanie, czy dla pana jako fachowca stan emocjonalny albo energetyczny człowieka ma wpływ na to, jak wyjdzie badanie?
Mam, ponieważ to, co pokazuję na obrazie, to jest stan, jaki mamy na ten moment.
Mhm.
To są nasze emocje, to jest to, co jak czujemy na dany moment. Wszystko, co się dzieje dzisiaj, wczoraj, przedwczoraj. Także tak, to pokazuje ten stan psychoemocjonalny, plus pokazuje to doświadczenie lata wstecz.
Bo jako ciekawostkę mogę podać, byłem świadkiem w Łodzi, to było z 15 lat temu, z moim znajomym, który prowadził wykład za chwilę na dużej sali, tam było 2 godziny miał wykładu. Zrobił sobie badanie przed, potem poszliśmy na wykład. Kiedy było powtórzone badanie po, on był bardziej energetyczny, bardziej jakby taki mocniejszy.
Tak.
Oczywiście, ponieważ musiał prawdopodobnie być bardzo zadowolony z tego wykładu, co spowodowało pewną motywację wewnętrzną i właśnie to powoduje uaktywnienie pewnych energii, emocji, co od razu powoduje zmianę biopole człowieka.
Tak. Właśnie. On lubiał występy, lubiał publiczność, także...
Tak, tak. No dokładnie dlatego ten stan, który on... Nasze biopole to jest sumaryczność tego, kim jesteśmy, jak się czujemy, jaki mamy zdrowie, jaki mamy stan duchowy. I człowiek, który przychodzi w depresji, on ma innym kolorze jest, człowiek, który jest spokojny, też ma inny kolor. Każdy kolor jest odzwierciedleniem naszych emocji.
Okej, czy może się tak, nie wiem, czy przypadkowo, ale zdarzyć, że na przykład ktoś na drugi dzień, tak, będzie w innym stanie emocjonalnym, tak, bo poprzedniego miał <laughs> albo chore jelita, albo był zmęczony, że to będzie różnica na...
Tak, tak. Dlatego jak już ktoś przychodzi na wykonanie tego badania, zazwyczaj jest spokojny, bo jeśli idzie się na jakiś festiwal albo na jakieś miejsce, gdzie chcesz coś zrobić, w 99,9% to są ludzie, którzy dobrze się czują, normalnie.
Właśnie.
Po prostu nie ma żadnych stresów, nie ma żadnych takich wydarzeń, po prostu jest sobą.
Mhm.
I to pokazuje już prawdziwy obraz.
Fajnie. W takim razie, jeżeli możemy to badanie zacząć, tak, to bardzo chętnie.
Dobrze, dobrze. Wytłumaczę od samego początku, jak to wygląda.
Tak.
To jest urządzenie pomiarowe, które trzeba najpierw uruchomić to oprogramowanie. Po uruchomieniu oprogramowania robię zdjęcie twarzy. Proszę spojrzeć tutaj.
To, że mam okulary, nie ma.
Absolutnie nie ma żadnego to wpływu. To jest tylko zdjęcie twarzy. Jeśli ktoś nie będzie chciał robić zdjęcie twarzy, też jest taka możliwość, ponieważ to jest tylko i wyłącznie urządzenie, które fotografuje twarz, bo taka jest możliwość. Jeśli ktoś nie życzy, to możemy zrobić bez twarzy.
Dobrzy terapeuci, bioterapeuci mówią, że właśnie twarz ma bardzo duże znaczenie, bo można wiele odczytać, tak?
Tak, tak, ale bardzo rzadko, chociaż powiem tak z praktyki, jeszcze nikt nie powiedział, żeby nie sfotografował, ale jeśli będzie taka sytuacja, że ktoś nie będzie chciał zrobić zdjęcie twarzy, też jest taka możliwość.
Aha. Fajnie.
Później trzeba przyłożyć rękę do urządzenia, dotykając wszystkich tych guzików i piąty palec tutaj. Urządzenie zaczyna skanować pana biopole. I wtedy, kiedy już obraz się stabilizuje, ja już wiem, że to już jest pana biopolem. Już w trakcie też obserwuję, jak wygląda cały ten proces i mogę powiedzieć, że pan ma bardzo silną energię i przede wszystkim u pana są bardzo aktywne duchowe energie. Można puścić.
Mhm, dobrze, okej.
Można puścić.
Jak już zdjęcie jest robione, już można przystąpić do interpretacji. Chce pan, żebym zinterpretował?
Tak.
Tak? Tak. Pan ma dość taką ładną aurę. Jest koloru ciemnozielonego, a do tego jeszcze są kolory niebieskiego i z odbiciem w tle koloru białego. Przede wszystkim u pana jest czysta barwa energetyczna, co świadczy o tym, że poziom duchowy pana jest dość taki, jest na wysokim poziomie. Jest aktywność energii serca, splotu słonecznego, gardła i indigo, tak? To są u pana te kolory. To są takie biopole posiadają ludzie, którzy już są na drodze rozwoju duchowego i idą do przodu, czyli jest otwarta świadomość, rozumowanie, doświadczenie życiowe jest dobrze. Poziom relaksu w miarę jest dobrze, jest dobra ułożona energia duchowa, mentalna, fizyczna, jest bardzo harmonijnie ułożone te energie, czyli oznacza, że rozumowanie pana, świadomość, myślenie w miarę jest harmonijne ogólnie w życiu. Poziom energii też jest dość stabilny jest, emocje troszkę są skaczące, to może być też efekt pewnego przemęczenia. Tutaj też po tych kilku dniach bycia i też umysł też potrzebuje troszeczkę takiego wypoczynku. Zobaczymy, jak pracują czakry. Czakry pana bardzo dobrze pracują, te górne. Najmocniej to jest energia trzeciego oka, splot słoneczny, serce i czakra gardła. Najsłabiej u pana pracuje druga czakra, która znajduje się dwa palce pod pępkiem. On odpowiada za lędźwiowo-krzyżowy odcinek, za biodra, za nogi i dolną część jelit, a i troszeczkę też słaba pierwsza czakra.
Mhm. Podstawy, dobrze.
Podstawy, tak. To generalnie jest związane z energią życiową i też z fizycznością, tak, że mogą krążenie, nogi, kolana odpowiada za te części. Także troszeczkę słabiej to krąży, ale generalnie można powiedzieć nie jest źle, tylko trzeba po prostu zobaczyć, o co w tym wszystkim chodzi i po prostu zrobić jakiś wniosek z tego.
Mhm.
Aura jest około 60-70 cm. To jest pole, które porusza się, tak? I no, urządzenie musi to w którymś momencie zatrzymać to, ale to jest pole magnetyczne, które tak pływa i nigdy nie jest stabilne, tak? On może być i większe, mniejsze, w zależności od tego, jak się czujemy, jaki jest nasz stan psychoemocjonalny. No, u pana aspekt duchowy jest, można powiedzieć, że dość taki wysoki, rozwinięty jest. Aura, nie ma żadnych uszczerbków, nie ma dziur, dobrze po prostu ułożona jest, tylko troszeczkę słabiej krąży energia przy nogach, można tak powiedzieć.
Mhm.
Dobrze, to znaczy to się <laughs> zgadza, tak, bo czy fachowcy z medycyny tej akademickiej mogliby potwierdzić, tak, że te dolne obszary są u mnie napięte albo już przeciążone. To tak.
Tak, tak i dlatego to biopole troszkę się deformuje, ale jeśli powiedzmy ktoś idzie na jakąś rehabilitację lub poprawia się zdrowie w tym danym obszarze, to biopole tak samo się poprawia, ponieważ biopole jednocześnie działa, że to energetycznie jakby chroni, ale też jest, jeśli jest problem fizyczny, on teraz też deformuje się. Ale jak coś się regeneruje, poprawia się albo uzdrawia się ten obszar, od razu tak samo biopole się zmienia.
I prawdą jest, że czakrę podstawy kiedyś miałem bardziej słabszą, znaczy w tym momencie, że musiałem się uziemnić, tak, w tych sprawach ziemskich, no tych codziennych, tak?
Tak. Duchowych. Tak. Tak, tak, to prawda, bo czakra nie jest to tylko aspekt fizyczny, on to jest też aspekt duchowy. W zależności od osoby, którą interpretuję, już jak widzę tą osobę, już też widzę, czy to jest na poziomie emocjonalnym, czy duchowym jest blokada, bo te czakry tak samo oddziałują na nasze emocje oddziałują na czakry, ale też ten sam wynik może być efektem fizycznego problemu.
Mhm. Teraz tak, wspomniał Pan, że ta nasza otoczka, tak, czyli ta aura, biopole dobrze, ma tam określony zakres, tak, na przykład tu, ponieważ ja pracuję z ludźmi, a więc wiadomo, niektórzy są słabsi, niektórzy podenerwowani, a więc ja muszę do nich się jakby dostosowuję, tak, i po to, żeby z nimi pracować.
Biopole. Tak. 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 Tak.
Czy przy takiej aurze powinienem coś jakby pracować, żeby ona była mocniejsza, czy jest na tyle wystarczająca, że na co dzień mogę ją łatwo utrzymać albo zwiększyć?
Praca osoby, która zajmuje się terapią, polega na tym, że bioenergoterapeuta poprzez swoje pole, czyli swoje pole magnetyczne, zaczyna równoważyć zaburzone pole magnetyczne pacjenta.
Mhm.
Ponieważ kiedy mamy problem zdrowotny, to te pole, które wychodzi tutaj z czubka i wchodzi pod nogami, te pola, te fale deformują się.
Tak. Mhm.
I bioterapeuta działaniem swojego biopola, czyli powinien mieć silniejsze pole niż pacjent, zaczyna te fale równoważyć i człowiek mówi, że lepiej się czuje.
Tak.
W momencie, kiedy bioterapeuta jest w słabszym stanie psychoemocjonalnym, fizycznym i próbuje pracować z chorym pacjentem, to powoduje, że on jeszcze bardziej się osłabia.
Właśnie.
Nie powinno się pracować, kiedy się jest w złym stanie zdrowotnym, próbując pomagać człowiekowi, ponieważ to grozi temu, że sam zaczynasz chorować, ponieważ nie masz tej możliwości po prostu oddziaływania zdrowotnie na drugiego człowieka i sam w tym momencie zaczyna twoje zdrowie się pogarszać.
BHP, okej. Mhm. Można przejąć, tak.
Tak, powiem, nawet jest statystyka, że bioterapeuci często umierają w młodym wieku.
To był paradoks w latach 90. ci, którzy zaczynali.
Tak, tak,
To był potem zawał albo jakieś kłopoty z krążeniem.
tak, tak,
Tylko do tego doszło taka interpretacja, że niektórzy z nich, wszyscy byli masywni, mogli zapomnieć albo nie czuli dokładnie, że już zaczynają dawać własną energię.
tak, tak, dokładnie tak jest. I to powodowało, że praca tak osłabiała ich zdrowie, że po prostu to się kończyło z własnymi problemami. Także BHP, umiejętność rozpoznawania, czy ja jestem w stanie pracować z drugim człowiekiem, czy mój stan zdrowotny albo psychofizyczny pozwala, żebym mógł pomóc temu człowiekowi. Zdecydowanie ta świadomość pomaga. Tam, gdzie mogę, robię. Jak nie mogę, to powinien się wycofać i odpocząć.
Czy z doświadczenia może Pan poradzić albo powiedzieć, jak pracować z aurą, żeby była mocniejsza albo żeby, można powiedzieć, było zwiększyć?
Przede wszystkim trzeba dbać o ciało fizyczne. To jest bardzo, bardzo ważne, ponieważ człowiek zaczyna mieć problemy wtedy energetyczne, kiedy jego ciało fizyczne zaczyna niedomagać. To jest jeden aspekt. Też znam ludzi, którzy mimo że mają problemy zdrowotne, mają bardzo silną energię. Po prostu jest taka dusza, taka energia jest i tak jest obdarzony. To jest inna kategoria ludzi.
Tak.
Także to jest rzecz bardzo indywidualna. Każdy musi czuć, na co go stać, żeby nie przekraczało to granice jego własnego bezpieczeństwa.
Mhm. Ja pracuję z umysłem też, to znaczy robię psychoterapię, hipnozę i tak dalej. W związku z tym wiem, mam doświadczenie to około 15-20 lat, jak, że umysł dobrze zaprogramowany potrafi nam pomóc, tak? Czyli że można umysłem przeprogramować trochę ciało czy naszą odporność, tak?
Tak. Natura stworzyła wszystko bardzo logiczne. My jesteśmy stworem matematycznym i we wszystkim jest logika.
Mhm.
Jak jesteśmy stworzeni, tak? Najpierw jest głowa, później ciało. Ale jak jesteśmy stworzeni? Pomyśl, popatrz, posłuchaj, a później mów.
Mhm.
Czyli to, co mówimy, tak? Myśl głową, zastanów się, a później rozejrzyj się, a później mów, tak? My jesteśmy bardzo logicznie stworzeni, tak? Także nasze, czyli wszystko, co się dzieje poniżej naszego umysłu, jest kontrolowane przez nasz umysł, rozum, tylko trzeba to umieć wykorzystać, tak? Także wszystko, co odczuwa nasze serce, nasza wątroba, nasze ciało, zaczyna się od tego, co się dzieje w naszej głowie, w naszym umyśle. I właściwe ułożenie naszych emocji, myślenia, odczuwanie naszej duchowości powoduje, że mamy takie, a nie inne zdrowie.
Mhm.
Nawet to, co jemy, sposób naszego odżywiania jest spowodowany jakimś myśleniem.
Co lubię, tak.
Tak. I jesteś tym, co jesz. Ale człowiek sam dokonuje wyboru, jaki rodzaj jedzenia je, co skutkuje takim, a nie innym samopoczuciem. I tak samo jest ze zdrowiem. Jeśli myślimy w sposób odpowiedni, uczymy się, kształcimy się, rozwijamy się, to umiemy dokonywać właściwych wyborów w życiu.
Tak.
To dotyczy i środowiska, sposób naszego wypoczynku, to co ubieramy, to co jemy, czy robimy oczyszczanie organizmu, czy trzymamy higienę duchową, umysłową, emocjonalną.
Mhm.
I to wszystko nakłada się na to, kim jesteśmy i jak się czujemy po prostu fizycznie.
Tak. Tak dodam, że to usłyszałem, BHP umysłu mówi, czyli dla osób świadomych, często zwracaj uwagę, o czym myślisz.
Tak, oczywiście.
Bo za myślą idzie czyn, tak?
To jest energia, to jest energia.
Myśl słowa
Myślami można zabić, myślami można uzdrowić. Także myśl jest materialna, tak jak wszystko w życiu. Nie istnieje nic poza materią, tylko to jest inna forma energii, tak?
energii.
To też jest materią, umysł też emanuje energią myśli, co też jest materią, tylko ona ma inne stany.
Tak.
I od tego, jak myślimy, taką mamy higienę osobistą w sferze duchowej i emocjonalnej i fizycznej.
Okej, to tutaj pozostaje mi tylko podziękować, bo muszę przyznać, że tak, czuję, czy wiem, że jest to zgodne z tym, co ja czuję. Okay.
Pan ma bardzo, bardzo ładną aurę, przede wszystkim u Pana ten aspekt duchowy jest bardzo silny. U Pana jest bardzo czysta energia, dobrze pracuje przepływ energetyczny, jaskrawość jest bardzo dobra i to widać, że po prostu to doświadczenie tym, kim Pan jest, jest odzwierciedlone właśnie w tym biopolu.
<laughs> Dziękuję. Także tutaj zresztą proszę przypomnieć właśnie, bo to jest bardzo ważne, Gdzie można pana znaleźć, to znaczy namiary na pana?
Na co dzień jestem w Gdańsku. Mogę podać numer telefonu do mnie do kontaktu.
Tak.
Osoby chętne mogą zawsze się umówić i zrobić sobie taki pomiar z interpretacją. Numer telefonu to 795 538 898. Także można spotkać mnie na różnych festiwalach medycyny naturalnej, na festiwalach ezoterycznych, na różnych festiwalach, które odbywają się też latem w różnych miejscach, ale związane z ezoteryką lub medycyną naturalną. Jestem najczęściej w Krakowie, we Wrocławiu, w Warszawie, w Łodzi, w Gdańsku, no i w innych miastach. To jest kwestia tylko skontaktowania się i zapytania, gdzie będę.
I teraz tak, mówiliśmy o gabinecie. Czy w gabinecie coś więcej może osoba znaleźć?
Tak, przed kamerą nie mówię niektórych spraw dotyczących spraw osobistych, dlatego te rzeczy już są interpretowane indywidualnie.
Aha. Chodziło mi o to, czy jeszcze dodatkowo jest jakaś forma terapii albo wzmocnienia, gdyby ktoś szukał, tak, i przyszedł do pana.
Jest głębsza porada dotycząca spraw osobistych, można tak powiedzieć.
Okej. To tak, to jest ważne, czyli taki pełny obraz.
Tak, dokładnie tak. Bo podchodzę indywidualnie i interpretuję indywidualnie w zależności od tego, kto z kim pracuje.
Dobrze, w takim razie dziękuję panu, dziękuję państwu.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Myślę, że te kilka w nowych warunkach naszych reportaży na pewno państwa zaciekawi i do kontaktu, i do sprawdzenia tych metod. Dziękuję państwu.
Dziękuję bardzo.